Dobry lot i dzisiaj mamy weekend, 21 października bodajże, i nagramy taki krótki harmonogram, jeżeli chodzi o sprzedaż, ponieważ dużo hodowców pisze, czy dzwoni, dopytuje się, jak w tym roku, czy będą filmiki, ile będą filmików i tak dalej. I zdecydowaliśmy, że będzie najprościej tak, do 30 października, czyli ten weekend, przyszły cały tydzień łącznie z weekendem, aż do przed Wszystkich Świętych, gołębie są dostępne z domu, także jeżeli ktoś jest zainteresowany przed filmikiem, można te gołębie nabyć. Dajemy takie, można powiedzieć, 10 dni hodowcom, jeżeli ktoś jest zainteresowany, a często właśnie słyszymy, że hodowcy później ciężko jest się dodzwonić, jak te filmiki ruszają, no z tego sobie zdajemy sprawę, bo jednorazowo zawsze jest około 300-400 kilo telefonów i co roku jest ich więcej, dlatego właśnie robimy takie, wcześniej tego nie robiliśmy, a teraz jest przez 10 dni możliwość nabycia gołębi bezpośrednio z domu, a już od 1 listopada będą prawdopodobnie 3 filmiki, jak dobrze pójdzie, na pewno nie będzie filmików więcej, być może będą 2, jeżeli ta sprzedaż powiedzmy w ciągu 10 dni będzie jakaś duża, także tutaj tak to wygląda. Harmonogram przedstawia się następująco. Filmiki będą nagrane 4 listopada będzie jeden filmik, 9 grudnia będzie drugi filmik i 26 grudnia będzie kolejny filmik. Także to są 3 terminy, w których filmiki będą prezentowane właśnie z gołębiami. Nie wiem, tam pewno po kilkanaście sztuk. Na ten moment jest równe 88 gołębi w ofercie i tylko że w tej ofercie są zarówno gołębie młode, wiadomo, z wszystkich najlepszych starych rozpłodowców, tych 10-12-latków. Być może to już ostatni sezon, gdzie te gołębie są płodne, no zobaczymy, w każdym bądź razie z wszystkich tych najlepszych gołębi, plus rodzeństwo pierwszych asów, zwycięzców drugich, trzecich asów, tych, co zajmują wysokie konkursy na całym świecie, i do tego jeszcze będą wystawione gołębie rozpłodowe. Ostatnie gołębie rozpłodowe, ponieważ ten sezon, tak jak ja cały czas powtarzam hodowcom na wszystkich filmikach, że już czwarty rok w zasadzie jest, że dążymy do tego, żeby na naszym gołębniku zostały tylko i wyłącznie gołębie odkupione ze wspólnych gołębników, przelotowane na naszych polskich obrączkach. Wszystkie gołębie z naszej hodowli. Dlatego właśnie w tym roku kolejne ponad 80 sztuk wraca się z Mistrzostw Świata właśnie do gołębnika. Odkupujemy, wiadomo, nie wszystkie, ale w zasadzie wszystkie te czołowe linie, które są nam po prostu potrzebne do dalszej hodowli. Te wszystkie gołębie są odkupywane sukcesywnie. Tak samo w tym roku odkupujemy dosłownie praktycznie wszystko, co się da z tych topowych naszych linii, a wiadomo, ich rodzice, czyli oryginały na zagranicznych obrączkach muszą zwolnić miejsce. Dlatego teraz będzie to ostatni rok, gdzie gołębie oryginalne, właśnie niemieckie, belgijskie będą sprzedawane. Teraz w zasadzie już zostały same niemieckie, będą sprzedawane, także w ofercie będzie tam Między innymi topowe 8 Leo Heremansów z hodowli Stinsa, także są to gołębie kapitalne, są tam inbredy i łączenia przykładowo Powera na 003 na Euro, no sama śmietanka taka, którą wiadomo selekcjonowaliśmy przez lata, żeby te gołębie robiły u nas robotę, aczkolwiek tak jak mówię, teraz opuszczają naszą hodowlę. Będą też tam w ofercie bodajże nasze ostatnie 4 lotniki, tam jest jedna lotniczka, która miała między innymi 10 konkursów w jednym roku, do tego będzie lotnik na daleki dystans Szlymer, pstry niebieski samiec, będzie tam samczyk nakrapiany, który również z Van Lunów ze starej linii pochodzi, także będą tam 4 stare rozpłodowce, nie rozpłodowce, tylko 4 lotniki, które były przeniesione do rozpłodu, ale ze względu na to, że one latają w oddziale, a nie na wspólnych gołębnikach, też będą w ofercie. I do tego będzie też jeszcze kilka gołębi późnych, tamtegorocznych z 21 roku, które są z naszych najlepszych gołębi rozpłodowych, między innymi ze starego czerwonego gladiatora, którego już u nas w hodowli nie ma. I będzie tam jeszcze dwa gołębie właśnie z Leo Heremansów w czystości zachowane, z Van Luna, kilka gołębi, które były specjalnie dla nas zostawione do rozpłodu jesiennych, aczkolwiek teraz też opuszczają hodowlę ze względu na to, że ich rodzeństwo przelotowane wraca z całego świata do nas. Także na pewno nie lada gratka, tak jak u nas wiadomo, tych gołębi jest bardzo dużo w rozpłodzie, odkupuje się co roku masa tych gołębi, a tak jak tutaj powtarzam, no jest, nie będziemy, nasze gołębie nie będą w tym roku dostępne na żadnych aukcjach w internecie, na żadnych portalach aukcyjnych, nie będziemy na targach, tylko i wyłącznie te trzy filmiki, no i teraz przez 10 dni sprzedaż bezpośrednio z domu. Co do wyników, no to jak hodowcy wiedzą, w tamtym roku zdobyliśmy generalne Mistrzostwo Świata, a 2 lata temu Mistrzostwo Świata z jednego roku, także dwa razy wygraliśmy Ligę Światową Sprintu. W tym roku na pewno też wielu hodowców się dopytuje, z tymi wynikami jest problem, o tyle problem, że ten sezon się na pewno będzie bardzo wydłuży, ponieważ będzie trwał gdzieś do końca lutego, żeby mieć oficjalne wyniki, z tego względu, że wspólny gołębnik w Kuwejcie, Al Shahed, będzie miał właśnie te loty dopiero w lutym, przeprowadzał te loty finałowe, do tego dochodzi tak samo Pattaya, Thailand Master, to są gołębniki, które mają finał końcem stycznia, do tego dochodzi jeszcze derby Maroku, Casablanca, derby Istanbul, Turcja dopiero zaczyna, ale pokrótce wiadomo, oficjalnych wyników jeszcze nie ma, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, w tym roku jest to strasznie wszystko opóźnione, ale na 99% z tego, co wynika, to zajmiemy drugie miejsce w Mistrzostwach Świata w klasyfikacji generalnej, także wydaje się, że to drugie miejsce jest niezagrożone, a o pierwsze będzie dosyć ciężko walczyć, ale zobaczymy, jak to wygląda. W każdym bądź razie kolejny rok z rzędu na 99% będziemy na podium Mistrzostw Świata. Tak jest wyników takich nieoficjalnych, ponieważ oficjalnych jeszcze nie ma. A w Lidze Światowej w generalce zajmujemy również trzecie miejsce, w generalce sprintu również zajmujemy na razie trzecie miejsce i w klasyfikacji najlepszych konkursów, największej ilości gołębi w konkursie zlotów finałowych po pięciu głównych wspólnych gołębnikach zajmujemy pierwsze miejsce. Także zobaczymy, co będzie dalej, co czas przyniesie, aczkolwiek widać, że mimo że ten sezon jest całkiem ciężki, całkiem inny jak poprzednie, to jakoś dajemy radę i praktycznie we wszystkich mistrzostwach na świecie w trójce się znajdujemy na dzień dzisiejszy, także kolejny znakomity sezon. Mamy nadzieję, że jeszcze ten końcówka sezonu właśnie w Azji, w Kuwejcie, w Turcji i na i w Maroko również będzie pozytywna. Także tak to wygląda pokrótce, dlatego właśnie, tak jak zawsze powtarzam, zainteresowanie naszymi gołębiami jest przeogromne. Też masa hodowców, którzy kupują raz gołębie, wracają co roku systematycznie, dokupują tam jakieś pojedyncze gołębie, bo w zasadzie to są pojedyncze gołębie właśnie, które robią robotę. Dlatego nie bawimy się w żadne portale aukcyjne, nie bawimy się w jazdę po targach, tylko wszystko jest dostępne z domu. Tak i pokrótce tutaj akurat wziąłem, ponieważ to jest filmik taki bardziej z harmonogramem, chciałem pokazać kilka gołębi z niektórych linii, po prostu co mi się tam chwyciło w rękę, to tutaj zaprezentuję mniej więcej, jak to wygląda. W tym roku praktycznie z każdej linii naszej topowej jest dostępne 8-10 młodych, także nie ma to, że będzie 100 Heremansów, tylko będzie około 10 gołębi właśnie z linii Leo Heremansa w połączeniu na jakieś inne gołębie, będą Jenseny Wosy. W tym roku akurat taka gratka, że troszkę więcej samic się udało uhodować, chyba pierwszy rok w zasadzie od zawsze, gdzie tych samiczek z Wosa jest chyba 6 czy 7 sztuk, to jest bardzo dużo jak na naszą hodowlę. Są też tam 3 gołębie z linii Silver Shadow, też nam się kapitalnie pokazały. Ardeny wiadome, ten sezon wybitnie należał do nich i do krzyżówek gołębi z Ardenami, także czy to w Polsce, czy po wspólnych gołębnikach w tym roku Ardeny faktycznie w krzyżówce na przeróżne inne ptaki, na Jenseny, na Heremansy, robiły na Wosy, robiły znakomitą robotę. Wiadomo, cały czas gołębie z Zaniniego, naszego mazanego, tutaj właśnie jeden syn Zaniniego zmazanego też gołębie się kapitalnie pokazują już w pokoleniu jako wnuki, prawnuki, cały czas robił świetną robotę. No i nasza stara linia właśnie Cinasso, to co powtarzam, to są gołębie z Ferbre w połączeniu na starą linię Normana. Te gołębie również kapitalnie w tym roku się sprawdzają. No i Kalimanchi, też linia, o której hodowcy słyszeli 2 lata temu, 17 lotnik na Pattaya, na ponad 10 tysięcy gołębi, największy wspólny gołębnik na świecie. Rok temu 15 lotnik, teraz ostatnio też na Delalus 20 z bardzo ciężkiego finału z bocznym wiatrem, także te gołębie cały czas, nie mówię już wiadomo tych pierwszych, drugich, 11 na Ukrainie na finale, trzeci lotnik na piąty lotnik na Albanii, no cały czas ta linia Cinasso i Kalimanchi właśnie to są płowe gołębie. Praktycznie nigdy żeśmy ich jeszcze nie sprzedawali, pojedyncze sztuki w tamtym roku wyszły z gołębnika, ale to całkiem pojedyncze. A w tym roku będzie tych gołębi właśnie troszkę więcej, ponieważ chcieliśmy to mocno rozhodować, także te płowe gołębie to jest połączenie starego, jedynego czerwonego płowego wosa Heinza Williego Ritza na naszą najlepszą samicę z Zontiensów, gdzieś tu mieliśmy bardzo dużo Zontiensów w domu, około 40-50 sztuk, zostały tylko dwa oryginały, także ta samiczka jest z 14 roku, też będzie trójka dzieci. Według mnie to jest jedna z najlepszych par na wspólne gołębniki, zwłaszcza na te dłuższe dystanse, na te gołębniki, gdzie bardzo dużo gołębi właśnie bierze udział. To jest właśnie ta linia Kalimanchi, także to też jest taka gratka dla hodowców, którzy się specjalizują we wspólnych gołębnikach. Faktycznie też na Tajlandii, na Tajwanie hodowcy, w Chinach też komu się udało zakupić z tej linii Kalimanchi. Przegapiliśmy sobie dla ciekawostka taka w Rumunii, przegapiliśmy sobie 2 lata temu płowego właśnie Kalimanchi, nie odkupiliśmy do domu. Po prostu zaspałem z tym gołębiem i właśnie już w tym roku hodowca tam meldował, że miał drugiego i trzeciego asa właśnie na wspólnych gołębnikach w Chinach właśnie z tej linii Kalimanchi po tym płowym samcu. Także też kilka tych samczyków będzie, będą płowe i pstre niebieskie, także Coś na pewno wartego uwagi. No i tak jak mówię, czyli wymieniłem Heremansy, Jenseny, Zaninie, stara linia Van Lunów też, która świetnie z Ardenami tutaj współgra. No i tak jak mówię, z Halkidiki tak samo, to jest linia Karla Heinza Langa, już oryginałów nie mamy w hodowli ani jednego oryginała na ten moment, aczkolwiek dzieci, które właśnie odkupywaliśmy medalistów z Mistrzostw Świata, na przykład Halkidiki, który był pierwszym asem na derby Halkidiki, w tym roku jego dziecko zajęło trzecie miejsce na katastrofalnym locie finałowym na derby Tuscan we Włoszech, także widać, że te linie cały czas się przewijają, jedne i te same w zasadzie, na których się oparliśmy. No i tutaj to jest to, co do nabycia. I tutaj na przykład właśnie numer gołąb w numerze 10005. To jest właśnie przepiękny gołąb, jeżeli ktoś jeszcze lubi pstrokatę, świetnie ułożony samczyk, lekko większy, bezpośredni syn Zaniniego 1200 w połączeniu na Finekę, dlatego też tu jeszcze trochę więcej tego białego niż gołębie z Chipo właśnie. Nasza najlepsza para, stary Master Commander, bezpośredni syn tego gołębia. Wyrywny gołąb to ciężko jest, żeby mi nie odleciał, bo byłoby szkoda. Pełne tutaj też, jeżeli hodowcy się dopytują, tutaj wiadomo, my nie ciągniemy tych późnych gołębi w ogóle. Dlatego gołębie są praktycznie na 7, 8, 9 lotku wszystkie młode, także one w każdej chwili w zimie już będą gotowe do chowu, do rozpłodu. Także tutaj też te gołębie są, tak jak ja zawsze wolę, żeby były właśnie zaszczepione, przygotowane, starsze, żeby nie chorowały te młode, jak się kupuje. Także to jest przede wszystkim właśnie Master Commander razy Fineke, jeden z naszych najlepszych rozpłodowców wszechczasów właśnie. Mamy tak samo wnuki, które kapitalnie w tym roku i prawnuki się pokazują, robią czołowe konkursy cały czas i po Polsce, i po świecie, i na wspólnych gołębnikach, także taka linia typowo od 300 do 800 km. Tak na szybko przelecimy te gołębie, żeby właśnie się nie nudzić, bo to też nie o to chodzi, żeby właśnie zanudzać. Tu też granat, gołąb w numerze 7935. Przepiękne oko do rozpłodu, też kapitalny pierścień tego gołębia, coś pięknego. Jest to z naszego starego gladiatora syn i to jest <clears throat> gołąb, który między innymi siostra zajęła czwarte miejsce na derby Ukraina na wspólnym gołębniku z lotu FCI, pierwszy, drugi as na właśnie <clears throat> na Fast Pigeon Rimini. Też właśnie pochodzi z tej linii. Masa czołowych konkursów, tutaj przepiękne oko i to jest akurat ciekawostka, to jest właśnie po starym gladiatorze, samczyk. On nie jest wielkiej budowy, nie wiem jak widać na filmiku, jest kapitalnie złożony, świetnie umięśniony, on jest szerszy niż dłuższy, widełki całkowicie zamknięte. To jest samczyk, który pochodzi właśnie z Gladiatora 194 w połączeniu na Gladiatora już nie ma, dlatego to jest gołąb z 21 roku. W połączeniu na samiczkę, na siostrę Olympic Martina z Leo Heremansów, także ta linia też kapitalnie się nam sprawdza cały czas. O, w tym roku tak samo z tej samej linii gołąb jest trzecim asem na Ostwestfalen Derby i czwarty z finału. Mógł wejść pierwszy, ale wszedł niestety czwarty, dopiero przyleciało 6 gołębi. To jest właśnie z tej linii.
Kapitalny czerwony samczyk. I to praktycznie zostały nam dwa ostatnie gołębie z tego 194 bezpośrednio dzieci. One właśnie były wtedy, gdzie osiągnęliśmy te sukcesy właśnie z tej linii Gladiatora, tych jesiennych kilka właśnie ściągnęliśmy do rozpłodu, ale że teraz właśnie są odkupione już wnuki, prawnuki tego gołębia, te gołębie nieprzelotowane opuszczają naszą hodowlę, także też taka gratka, można powiedzieć, dla hodowców. Tutaj też zaprezentujemy akurat 11192, samiczka, również piękny glazer. Na 90, tak, to powiem na 99%, na 100% jest to samiczka, również z linii Wosa. To jest akurat po naszym drugim, po samczyku, który jest w naszym logu, po 1030, drugim asie Derby Riachos, czyli wnuczka Gladiatora. Kapitalne połączenie tych gołębi, przepiękna samiczka do rozpłodu. Czerwona, tak jak mówię, zawsze hodowcy dopytują o czerwone i płowe samiczki z Wosa. <clears throat> W tym roku udało się, że obrodził fajnie domknięta. Udało się, że obrodziły fajnie te gołębie w tym roku, także kilka tych samiczek w ofercie będzie. Przepiękna samiczka z linii właśnie Wosa. Bezpośrednio z tego 1030, który również był prezentowany tam w Galerii Sław. Troszkę pstrokato teraz dla odmiany właśnie zaprezentujemy oryginała 1246, też fajnie dociągnięty, umięśniony gołąb. To jest akurat oryginał Leo Heremans z hodowli Schlifstins. To są gołębie, które dokupiliśmy jeszcze, kilka gołębi z 20, z 21 roku, które były dokupione do nas do hodowli. Jeszcze na ten, wiadomo, jak się dokupuje, coś się sprawdza, to jeszcze się zawsze staramy coś ściągać, ale one akurat nie były w ogóle w rozpłodzie ze względu na to, że po prostu odkupywaliśmy, nie spodziewaliśmy się, że tak dużo gołębi będziemy odkupywać ze wspólnych gołębników, tak dużo będzie przetrwa te loty. Dlatego te sztinsy właśnie Leo Heremansy z 21 roku nie były u nas w ogóle w parze. I te oryginały właśnie odsprzedajemy, także też jest super okazja, ponieważ jeżeli chodzi o te Leo Heremansy, świetnie ułożony gołąb. Jeżeli chodzi o te Leo Heremansy, my jak zajeżdżamy do Stinsa, zresztą to jest nie nowość, można zapytać Stinsa, jak to wygląda. On się śmieje, że wpadamy jak jakieś wampiry, ponieważ on zazwyczaj ma około 350 młodych na sprzedaż, bo to dosyć dużo, zawsze dwa pełne lęgi. My wpadamy między to 350 gołębi i selekcjonujemy i bierzemy 20-30 sztuk z tych najlepszych 350, dlatego ja zawsze powtarzam, że ktoś od nas, jak zresztą jest kilku hodowców, którzy brali już właśnie oryginalne Stinsy, to każdy jest zachwycony, jak te gołębie w budowie wyglądają, ale tak jak mówię, to jest ze względu na to, że sprawdzamy pod kątem tej budowy, te gołębie muszą wyglądać kapitalnie, dlatego od nas sztinsy faktycznie nie jest to, że tak na zdjęciu na aukcji, że połowa tych sztinsów nie będzie fajna w budowie, tutaj wszystko musi grać, także jest to też fajnie przeselekcjonowany materiał, który zrobi robotę praktycznie w każdym miejscu.
I tutaj też kolejna samiczka, akurat o numerze 11. Jest to samiczka przepięknej urody na glazerze. Pstra samiczka. To jest akurat samiczka Arden razy Power, także takie pochodzenie, które robi też bardzo dużą robotę i na wspólnych gołębnikach, na lotach od 100 do 600 km i na wspólnych gołębnikach, i tak samo po oddziałach. Także kapitalna samiczka, właśnie powerka z pstrego ciemnego, z pstrej niebieskiej, dlatego też dużo niebieska ta samiczka. Plecy fajne, silne, mała, krótka samiczka, fajnie związana, widełki zamknięte. Gołąb na 9. lotku, przepięknej budowy samiczka. Też <clears throat> tutaj one są troszkę wyrywne, gorzej się je pokazuje ze względu na to, że praktycznie od odsadzenia w ogóle tych gołębi nie miałem w rękach, także one są troszkę zdziczałe, ale też przepięknej budowy właśnie samiczka. Leo Heremans razy Arden. Kapitalna samiczka. Także z każdej linii coś tam staramy się pokazać. Tutaj też kolejny gołąb o numerze 104,70. To jest też taki, można powiedzieć, rarytas. Widać tutaj trzeci pasek delikatnie. To jest akurat syn naszego Horodnika, zwycięzcy derby Horodnik razy zwyciężczyni derby Korabia 530 km, czyli z dwóch asów, z dwóch zwycięzców wspólnych gołębników. Gołąb w ofercie, podał się na oko typowo ojca, czyli to są Leo Heremansy razy Zontiensy razy Wosy. Także coś kapitalnego, tak. To jest właśnie jak matka, trzeci pasek, samczyk przepięknej budowy, również coś kapitalnego. Identyczny jak matka w zasadzie. Tutaj też nawet troszkę widać te białe lotki z Jensenów, wosów. Tak samo samiczce właśnie ona tak w takie simlowate jakby wpadało, w takie rozjaśnienie, także podał się mocniej na matkę. Przepięknej budowy samczyk. Też z tej linii właśnie mamy kilka gołębi dostępnych. Następny gołąb, też granat. Się troszkę ubrudziło. Kolejny gołąb to jest właśnie nasza linia Kalimanchi, czyli stary Ritz płowy w połączeniu na Kalimanchi samiczkę <coughs> zontianskę z 2014, czyli to jest ta nasza czołowa stara para, z której właśnie ta linia Kalimanchi fantastycznie na wspólne. A dlatego nazywam Kalimanchi, ponieważ pierwszy gołąb, który z tej linii właśnie poszedł na wspólny gołąb, a gołąb jest kapitalnie domknięty, mostek do samego końca, widełki zamknięte. Pierwszy gołąb właśnie poszedł na Kalimanchi, katastrofalny lot i zajął 18 miejsce i był piątym azlotnikiem, także kapitalny gołąb. I po tej Kalimanczce właśnie odkupionej ze wspólnych gołębników już mieliśmy te asy na wspólnych gołębnika, między innymi 15, 17 na największym wspólnym gołębniku na świecie, na Patai.
Niesamowicie wyrywne gołębie, właśnie to też cechuje te ptaki. Mimo tego wierzgania <laughs> wyglądają kapitalnie, też białe lotki, tak samo właśnie jak ta kalimanczka nasza, także to jest akurat pełny brat tej naszej najlepszej samicy rozpłodowej na ten moment, jeżeli chodzi o rozpłód. Także tutaj też ta para samiczka z 14 roku, ona troszkę ciężej znosi te jajka, ale co roku też 6 jajek uda się, 5-6 jajek uda się wyciągnąć. Zobaczymy, co będzie w tym roku, ponieważ troszkę już straciła na masie, ale zobaczymy. Także to jest gigantyczna okazja, jeżeli chodzi o te właśnie trzy płowe, które są w domu. I tu mamy samiczkę akurat też z jednej z naszych czołowych par ze starego drapy, numer 063 końcówka, ze starego drapy i naszej 3315, po której mieliśmy pierwszego asa na Giewoncie, siódmego asa na Giewoncie, w tym roku 20 z finału na Ostwestfalen z tej starej samicy z 13 roku. Dużo hodowców mówi, że nie leci po tych gołębiach. My wiadomo, jak to my wysyłamy nawet po tych starych gołębiach na wspólne gołębniki, ale gołąb też granat. Dociągnięta samiczka, troszkę większa, widełki zamknięte, plecy fajne, piękny gołąb. To jest właśnie z tej i oko również wzięła, takie samo jak samczyk, który był właśnie siódmym asem na Giewoncie. Przepiękna samiczka <clears throat> z linii Euro w połączeniu na gołębie drapy. I to tak samo tutaj w oddziale mieliśmy, w oddziale i w okręgu, czołowe w piątce, w okręgu w kategorii BC te gołębie siadały, pierwszy roczniak oddziału tak samo. To są gołębie, tak jak powtarzają właśnie, że hodowcy mówią, że te gołębie, co latają w oddziale, gorzej latają na wspólnych gołębnikach. To jest właśnie linia, która i na wspólnych gołębnikach, i w oddziale lata kapitalnie, także to jest właśnie zaprzeczenie temu wszystkiemu. Też mamy przepiękną samiczkę. A to jest samiczka, co chciałoby się mieć wszystkie takie w rozpłodzie, to faktycznie coś pięknego. Przepiękna samiczka. Prawdopodobnie samiczka właśnie. I tutaj też ciekawostka akurat wziąłem, żeby nie było, że coś tam nie pokazujemy. Akurat mi się wzięła samiczka tutaj. Przepiękna samiczka. Jest jedna chyba z najfajniejszych samiczek właśnie tutaj. A to jest taka ciekawostka. Też samiczka na ładnym, czerwonym, z troszkę żółtego oku. To jest samiczka, o też jak hodowcy zauważyli, ma tak samo szare takie, nie szare, tylko takie simlowate, jak ta właśnie samiczka, którą wcześniej pokazywałem ze zwycięzcy Horodnicza. I to jest kwestia właśnie taka tej samiczki. To są dwa młode, które nam wyszły w tym roku. Jak hodowcy widzą, są bose. To są młode, które jak pojechaliśmy właśnie za granicę, nie zaobrączkowałem, po prostu nie zaobrączkowałem, bo już nie chcieliśmy ciągnąć. Tutaj, jak można zauważyć, to są jedyne dwa gołębie u nas na gołębniku na trzecim, czwartym piórku. Ta wcześniejsza jest, wiadomo, starszy lęk, a to jest na trzecim, czwartym, ponieważ to są <laughs> tak zwana, śmiesznie mówiąc, wpadka. Zapomniałem wziąć chorodnika z gołębnika od samic i on po prostu w kącie nazbierało się piór wszystkiego i po pewnym czasie właśnie nie było mnie i mama dzwoni, że Że gołębie są jakieś małe, młode. To nie chciałem, żeby wyrzucałem. Mówię, dobra, no to zostaw te młode. No i się właśnie okazało, że to ta para została na gołębniku. Namierzyłem właśnie samca, także to jest kolejne, także udało się, są cztery młode właśnie po Horodniku i po tej zwyciężczyni Korabi. Są, wiadomo, one będą w cenie przez pół z tego względu, że no nie mają obrączki, także tutaj, ale samiczka kapitalnej budowy, no żal mi było wyrzucić młode już, które się wykluły, a że tak jak mówię, nie było jak zaobrączkować, nie było już obrączek, dlatego zostały, ale też są w ofercie, ponieważ są nieprzelotowane, tak jak mówię, jedyne nasze takie stricte <clears throat> na czwartym piórku gołębie, najpóźniejsze po prostu z całego gołębnika, także tak się złożyło. Jest samiczka i drugi prawdopodobnie jest samczyk, także tak to wygląda. Jeżeli ktoś jest chętny, to jest też nie lada okazja, ponieważ no, oczywiście rodowód do tego gołębia wystawiamy naturalnie podpis, że gołąb jest bosy, ale też chciałem go właśnie zaprezentować, żeby nie było. I na przykład kolejny gołąb, też coś kapitalnego, 10109, to jest już bezpośrednio właśnie w tym roku po Kalimanchi, po tej właśnie najlepszej naszej płowej samicy, po której mówiłem, która tak znakomicie latała na Kalimanchi i mamy te asy na Patai. Tak samo i tak samo już wnuki, dzieci w tym roku, tak jak mówię, tyle szpicowych konkursów. To jest samczyk przepięknej budowy, też granat, jeden z piękniejszych gołębi na gołębniku. Arden. Ta samiczka Kalimanchi w tym roku została połączona z samcem, który był drugim z finału, z katastrofalnego finału na Europa Master, który wywodzi się właśnie z Ardenów razy Van Loon. I wyszło z tego w tym roku już 9 młodych. 3 młode są w ofercie, 3 młode latają na Patai, 3 latały w Europie i 2 wracają do gołębnika z powrotem, między innymi na katastrofalnym South Bułgarii, 10 z lotu katastrofalnego, to już jest pełny brat. Na Europa Master akurat jeden gołąb, który właśnie przepadł, to szkoda. To był gołąb, który był drugim pierwszym azlotnikiem przed lotem katastrofalnym półfinałowym. Też było go szkoda niesamowicie, ale widać, że z tej pary już od razu gołębie latają świetnie. Także taka myślę, że na przyszłość jedna z naszych najlepszych linii hodowlanych. Tak jak mówię, w Galerii Sław 2153 to jest właśnie ojciec tego gołębia, czyli z Kalimanchi razy drugi z finału na Europa Master. One miały wyprzedzenia nad trzecim gołębiem pół godziny, a z pierwszym przegrał tylko pół sekundy na antenie, mimo tego, że przyleciał pierwszy, jak właśnie mówili, nasz się pojawił pierwszy, no ale wszedł jako drugi, także to jest też kapitalny samczyk, no i połączenie takie, absolutna gratka, plecy silne tego gołębia, lekko dłuższy, coś pięknego.
I tutaj też pokażemy <laughs> coś. Jeden jedyny gołąb taki na gołębniku, dlatego go wziąłem, ale też gołąb przepięknej budowy o numerze 10485. Chyba żeśmy nigdy takiego gołębia jeszcze na gołębniku nie mieli. Tak zwane grizzly, czarno-biały gołąb, a to ze względu na to, że połączyliśmy w tym roku naszego najlepszego starego rendersa, Simla, Szpaka, z którego też mamy masę gołębi. To jest też ostatni renders, który u nas został na ten moment. To jest już starszy gołąb, pierwszy, który do nas przyszedł z hodowli rendersa. <clears throat> Był w połączeniu na naszą najlepszą starą Stichelbautkę 51. No i dlatego tutaj wyszły taka samiczka, mamy akurat dwa gołębie z tej pary, dwie samiczki. Samiczka jedna jest czarna, kruczo-czarna, podała się na Stichelbauty, a druga, a jeżeli chodzi o tą samiczkę, no to wyszła typowo taka właśnie grizzly. Gołąb w budowie absolutny granat. Można sobie zobaczyć, coś pięknego. Samiczka czarna, siostra jej tak samo. Chociaż to jest prawdopodobnie, chyba będzie samczyk, bo właśnie ją przecież wziąłem z gołębnika samców, także to na 99% będzie samczyk. A samiczka jest czarna. Przepiękne i tak mówię, tylko dwa gołębie. Jeden jest czarny, drugi jest właśnie czarno-biały grizzly, ale w budowie to są absolutne granaty. Coś również kapitalnego. Grube plecy, pięknie złożone gołębie. Coś pięknego. Nie lada gratka. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te nasze gołębie. Tutaj, tak jak mówię, to akurat wziąłem w ręce. Pierwszy zwycięzca derby Horodnik razy Miss Korabia, czyli samiczka, która wygrała Korabię zimową. Dwóch zwycięzców bardzo rzadko się zdarza w Polsce. Na pewno na ten moment w 100% nie ma nikt pary dwóch gołębi, które wygrały wspólne gołębniki i są połączone razem i pochodzą z własnej hodowli, ponieważ wiadomo, część hodowców kupuje zwycięzców ze wspólnych gołębników od innych hodowców, ale ja mówię typowo o gołębiach z własnej hodowli. Także tak to u nas wygląda. Tak jak mówię, jest kilka, jest samica też oryginalna Schlümmera w ofercie. Ostatnia samica Schlümmera, jaka u nas w ogóle jest, <coughs> pochodząca z linii Lady Barcelona. Jest, tak jak mówię, 8 tych Leo Heremansów, Sztyńsów, które, tak jak powtarzam, <laughs> wybraliśmy z 300-350 młodych w ofercie, także są też kapitalnie przeselekcjonowane, będą robić super robotę. Są te czerwone włosy właśnie z Gladiatora, z pozostałych czerwonych włosów z Barnaba linii tak samo. No i wiadomo, Leo Heremansy, Ardeny, Jenseny, to co nam zapewniło dwukrotne mistrzostwo świata, dwukrotne wicemistrzostwo świata. Teraz zobaczymy, ale prawdopodobnie też nie ma co się napalać, będzie to wicemistrzostwo świata, nie będzie mistrzostwa, ale i tak <laughs> jest znakomicie rok po roku trzymać się w trójce. W Lidze Światowej powalczymy mocno na tych finałach, zobaczymy, czy się uda powalczyć. Tam przede wszystkim walczymy właśnie z rodziną Zylner, z Michałem Patrykiem Wróbel z Polski. Kapitalny również sezon dla hodowców, właśnie dla Patryka i Michała Wróbel, także też gratulacje.
Zobaczymy, jak to do końca wyjdzie, ale właśnie to jest taka, można powiedzieć, Tim Weiss, kto tam jeszcze jest, Dieter Siebert, to jest taka czołówka światowa, że faktycznie te gołębie <clears throat> robią fajną robotę i jest z kim rywalizować. Także tutaj, jeżeli chodzi o te wspólne gołębniki, o Ligę Światową, wszystko teraz będziemy dalej transmitować, jak to wygląda, a tutaj, jak mówię, 3 filmy planujemy z tymi gołębiami, jest ich około 90 sztuk, no i tak samo linia mazanego Zaniniego, też te mazane gołębie to jest coś kapitalnego, sprawdzają się i w oddziałach pierwsze azlotniki, pierwsze gołębie z 300, 300, 500, tak samo na wspólnych gołębnikach linia Cinasso, także już się klarują takie w zasadzie 4-5 linii u nas na gołębniku, które faktycznie widać, że z roku na rok w każdych warunkach robią niesamowitą robotę, także tak to wygląda, tak jak mówię, na żadnych aukcjach nasze gołębie nie będą dostępne, tylko na tych filmikach i teraz przez 10 dni z domu, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, można dzwonić, dopytywać, jak to u nas wygląda, tak jak mówię, udzielimy tam informacji. Ceny są nie tajemnicą, u nas ceny zaczynają się od 600 zł sztuka za wnuki tych najlepszych gołębi i tak dalej, także nie są też jakoś wygórowane, ponieważ nieraz ktoś tam mówi, że w tysiącach trzeba liczyć, wiadomo, z tych pierwszych asów i tak dalej gołębie kosztują po 2,5-3 tysiące sztuka, jeżeli odkupujemy dwóch zwycięzców, jeden kosztował 20 tysięcy, drugi 30 tysięcy, to wiadomo, że za 600 zł tego gołębia nie sprzedamy, ale wnuki już tak, a tak jak mówię, gołębie ogólnie z tych najlepszych linii zaczynają się od 600 zł sztuka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszamy do kontaktu. Tak jak mówię, 10 dni jest dla hodowców <clears throat> z wolnej sprzedaży, a później już wszystkie gołębie będą dostępne na filmikach. Dziękuję za obejrzenie, dobry lot.